No.
Jestem zmuszony prosić cię o zaprzestanie.
O, akurat.
Eee, wrzask. Dobrze.
Akurat <laughs> nie znalazłem.
Cieszę się, że to sobie wyjaśniliśmy.
A chciałem właśnie powiedzieć, że właśnie skończyłem przerabiać całą tę biżuterię, którą wcześniej miałem. I sporo się tego zrobiło. Zostawiłem sobie yy, jeden naszyjnik z diamentem i dwa pierścienie ze złota, z diamentem. Złoty naszyjnik, jest złoty naszyjnik i dwa złote pierścienie z diamentem. I to przerobię na swoje rzeczy. Trochę później. No ja jeszcze tylko jeden pierścień zrobię dla siebie, drugi musiał zrobić dla Lidii. Musiał jak musiał, no dobrze, że go zrobię dla Lidii, ale nie no, myślę, no wiecie co. Tymczasem, co my tu mamy? Tymczasem, no, udało mi się nabić setny poziom zaklinania i mogę awansować. Teraz wezmę sobie, mam już czterysta czterdzieści cztery magii. To tak z jakimiś efektami, chyba z ręka-, dwadzieścia cztery mam z rękawic. Ale patrząc na to, ile teraz używam magii, chyba muszę znowu pójść chociaż jeden poziom w magię. Zniszczenie mogę sobie póki co odpuścić. Zaklinanie przede wszystkim to jest najważniejsze w tym momencie. Misterne zaklinanie, zaklinanie pancerzy i bliźniacze zaklinanie. Tak. Czyli mam jeszcze dwie cechy do rozwinięcia, ale nad tym jeszcze, nad tym, co teraz będę rozwijać, pomyślę trochę później. Bo jakby w tym momencie to nie będzie miało, czy pewnie by miało akurat znaczenie, ale no nie mam za bardzo dobrych opcji, no bo co tutaj? No właśnie. To nie ma takiego jakby specjalnego znaczenia. Przywoływania i tak raczej specjalnie teraz już nie wyćwiczę. Wow, naprawdę tyle nabiłem? Aha, dobra, jeden nabiłem, po prostu nabiłem sobie na ostatni poziom zaklinania, a potem kilka następnych od razu wskoczyło praktycznie. W każdym razie do zniszczenia brakuje mi tam setny poziom jest potrzebny do mistrza, zresztą i tak nie mam na razie żadnych czarów z mistrza. To jest jaka odnoga mistrz run. No po co mi mistrz run, jak ja kompletnie nie używam run. Dotkliwy mróz prze-, przeszywający pioruny, na razie tego używam tylko ognia. Więc zniszczenia nawet nie mam co szukać. Przywracanie teraz i tak już prawie nie używam, to nie mam co. Alchemia ma beznadziejne drzewko. Myślę, że wezmę ewentualnie jakiś ciężki pancerz, jak już zrobię całość. To po prostu będę rozwijał wtedy, żeby mieć pełny pancernik, a najlepiej to będzie, jeżeli miał pełen zestaw i to. Bo odbijanie ciosów jest bardzo fajne. Plus jeszcze pancernik i cała ta yy, cała ta strona od ciężkiego pancerza. No nie wiem, co robi druga. Tak, ta druga jest kompletnie dla mnie nieprzydatna, bo to jest dla osób, które chcą po prostu się bić wręcz.
E, albo... Zaraz, zaraz, co? Ciężki pancerz nic nieważnie zwalnia przy... A, to pomyślę w sumie. Ciężki pancerz nic nieważnie nie spowalnia przy założeniu. I, nie. Ale ta część na pewno mi się nie przyda, więc... Um. A pomyślę. Może rzeczywiście rozwinę ten ciężki, ciężki pancerz, bo jest bardzo fajny. A będzie, jeżeli mam zamiar chodzić w daedrycznej pełnej zbroi, która zajmuje strasznie dużo. No, ale póki co, to ja zacznę już przygotowywać... Hmm, przede wszystkim to ja pójdę może się sprzedać. I zacznę już przygotować tą swoją ostateczną, w cudzysłowie, zbroję, którą mam zamiar zrobić. Przede wszystkim zbierać do niej elementy. Myśli cza-, e, efekty czarów, które mi się przydadzą. Bo większość prawdopodobnie już mam, ale zawsze się może okazać, że jednak jeszcze jakiś mi brakuje. Teraz pójdę tam do tych sklepów, które mamy w Białej Grani i posprzedaję ten cały ekwipunek zawalony śmieciami. Śmieciami jak śmieciami, to są wszystko bardzo wartościowe rzeczy, szczególnie cała biżuteria. Dobrze, ale to też może
Zajmuję się głównie drobnymi kradzieżami i pijackimi bójkami.
przewinę trochę.
Od dawna nie mieliśmy porządnego napadu bandytów.
Czy może nie tyle przewinę, co... A, bo ja to w sumie już nie jest daleko, nie ma sensu. A może jest, bo tak, tak wolno idę. Jak krzyczę trochę, to... Szkoda, że nie udało mi się znaleźć żadnego amuletu Talosa, bo wtedy zdecydowanie szybciej by to szło. Jakby ktoś nie wiedział, amulet Talosa o dziesięć procent zmniejsza czas oczekiwania na krzyki nowe. Czyli czasami bardziej zrozumiałym językiem zmniejsza cooldown na krzykach o dziesięć procent. Ciekawe, czy jak teraz będę poczekał godzinę, to mi się odnowi cooldown, czy tak? To nawet nie jest głupie, bo i tak muszę poczekać do dziewiątej. A tak mi to zajmie mniej czasu. Oj.
Jestem zmuszony. Dobrze.
Ja też się cieszę, że to się już nie powtórzy, ale ten sklep otwieram chyba o dziewiątej dopiero. Ja też wiem, kim jestem.
Daj znać, jeśli dojrzysz coś, co cię zainteresuje.
Spoko.
Cesarscy. A, trochę tego, trochę tamtego.
Więc co my tutaj mamy? Cesarski łuk letargu. Jak najbardziej mogę to... Z... Czy ja mam dobrą? I nie mogę, nie mam. Przede wszystkim ty masz...
Wróć. Wszystko jest na...
Nie pamiętam, ile masz kasy, ale dobra. Przede wszystkim ja muszę założyć amulet Zenitara. To jest pierwsze. Drugie to jest... Nie czapka chyba. Też coś Cycerona, z tego co pamiętam. Rękawiczki? Nie. Właśnie, ubiór Cycerona. Ciągle zapominam o, o zakładaniu tego do handlu. I teraz jeszcze mikstury. Mikstura handlu. Premia do handlu. Tylko trzy mi zostały, bo resztę pewnie sprzedałem. Dobra, nieważne.
Sprzedaż. Wszystko! Gdybym miał siostrę ją, też bym sprzedał.
Dobrze, ale nie mam za dużo czasu akurat na to.
Kupiłbym nawet różnorodne towary.
E, teraz, ponieważ gra jest spauzowana, to można się już dłużej zastanawiać. Mm, arkowy sztylet, jak najbardziej. Kostur zombie. O, on ma tylko dwieście czterdzieści pięć złotych, ja chcę jak najwięcej od niego wycisnąć. Tak, sprzedam. I jeszcze coś za dziewięćdziesiąt cztery. Huh. Coś za dziewięćdziesiąt cztery. Jakieś mikstury się wciśnie. Ale nie takie dobre. No to... W... A, nie, nie sprzedałem jeszcze. To teraz sprzedam, żeby przypadkiem go potem nie użyć. Um, hmm.
Swoją drogą to jest właśnie coś, o czym mówiłem podczas pierwszego odcinka specjalnego odcinka dziewięćdziesiątego dziewiątego. Mikstura, która w sumie nie wiadomo, czy jest trucizną, czy jest y, miksturą i jest uznana za miksturę i nie da się jej używać jako trucizny w tym momencie. Aczkolwiek czasami by się chyba lepiej sprawdziła jako trucizna. Czasami, nie mówię, że zawsze oczywiście. Hmm, jeszcze pięćdziesiąt cztery. czterdzieści pięć. Dobra, sobie, a sobie nie magię mogę mu wcisnąć. Tak, ale wcześniej mogę najpierw jeszcze zażyć środkiem. Dobra, tych już nie muszę kupować drobnych. Wielką jak najbardziej mogę. Okej, czyli jeszcze teraz ma sześćset czterdzieści pięć. To najlepiej się chyba właśnie jakimiś hełmami i innymi ciężkimi. O! I szklaną tarczą jeszcze wcisnę. siedem złota mu zostało.
Pamiętaj, że albo dam ci najlepszą cenę, albo umrę.
Or die trying. Dobra, słyszałem już to gdzieś.
Próbuję.
Teraz jak najszybciej do sklepu naprzeciwko. No, szybko, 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 póki mam jeszcze działającą tamtą miksturę.
Daj znać, jeśli dojrzysz coś, co cię zainteresuje.
Sprawdzę, czy na pewno działa mi e, jeszcze mikstura. Premię do handlu. Premię do handlu. Tylko dwie premie do handlu mam. To już mi chyba nie działa w takim razie. Mikstury, premie do handlu. Przez trzydzieści sekund, no to pewnie nie jeszcze się skończyła.
Masz, rozejrzyj się.
Co masz na sprzedaż? E, mikstury. Przede wszystkim wszystkie duże domany kupuję. Energiczne uzdrowienie. Też mogę kupić sobie. Miksturę magii, niezwykłej magii. Ostatecznej magii, jak najbardziej. Tyle powinno mi starczyć, ma już i tak wystarczająco dużo kasy, którą mogę teraz ja od niej wydębić. No i szukamy niewidzialności. Mamy sporo tego. Aż tyle mi się nie przyda, więc jakieś jedenaście mogę sprzedać. Nie, nie sprzedam, aż tyle przecież... O kurczę, ile to kosztuje? Jest to dwieście osiemdziesiąt dwa złota.
Tak nie sprzedam, bo się jeszcze obrazi na mnie Lidia. O, mikstury. Dobra, zobaczę, może ma składniki jeszcze jakieś ciekawe. O, ciekawe, kupię się wszystko po prostu. Od góry do dołu. Się nie zastanawia, ile to kosztuje przecież. No i znowu można jej trochę wcisnąć. E, tysiąc dwieście sześćdziesiąt dziewięć ma, więc ile? Tyle. cztery. Jeszcze sto siedemnaście. Odporność na magię. Dwa razy. Nie, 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 nie. Coś innego. Mam trucizny na pewno jakieś. Dużo mi trucizn ostatnio powychodziło. Na przykład takich. Czy te akurat mi nie wyszły, bo to nie moje. Dwa złote to mogę je podarować, okej.
Zajrzyj, kiedy będzie ci potrzebne lekarstwo.
Okay. To teraz do następnego sklepu. Ile ja w ogóle mam tego udźwigu? Jeszcze czterysta osiem noszę. O kurczę. Nie wiem w czym. Jak te hełmy. Ebonowe hełmy. Dwa. I rękawice.
Hon? No!
Dobrze, to są dwa w cudzysłowie kowalskie sklepy. Ale tutaj chyba...
Na co się tak gapisz? Nie boję się ciebie, wiesz?
Przecież się nie gapię na ciebie, no.
Nawet jeśli jestem mniejsza.
Mam to gdzieś. Nie, nie obchodzi mnie to. Nawet jeżeli jestem większy. Oj, Ar- Adrian, chodź.
Mam tu parę niezłych egzemplarzy. Nie, rozejrzyj się.
Ebonowa tarcza osłabienia magii. Czy to próbowałem rozbrajać? Chyba tak. To w każdym razie sprzedaję, sprzedaję i sprzedaję. Już praktycznie nie ma złota. Gdybym miała jakieś sztabki ebonu albo rudę ebonu, to moglibyśmy jeszcze pogadać, ale...
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Ajdź. Ja już chyba nic nie mam bardziej do sprzedania. Nie, no mam jakieś szaty maga, ale... Kurczę, mam masę rzeczy do sprzedania jakimś czarodziejem.
Są to moje kradzione. Złoty pierścień. Aha, złoty pierścień z szafirem już miałem, dobra. Hmm?
Nie wchodź mi w drogę, elfie!
Okej.
Rorikstead to...
Okay. Pa, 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 pa.
Wszystko w porządku?
Um, no co ty robisz w moim domu? Przepraszam. Dziczyzna, już się bałem, że takie serca. Właściwie po co ja tu przyszedłem? Będzie zrobić kostur zombie i wielki kostur uroku. A, to jest w ogóle do jakiegoś questa potrzebne. Świetnie. To zostawię laskę Magnusa, bo to mi się do niczego nie przydaje. To biorę wszystko. Tarcza osobienia magii, niech też na razie tutaj leży. To wszystko będę nosił ze sobą. Strasznie się obciążyłem teraz. Tak naprawdę strasznie. I w ogóle mam wrażenie, że znowu zrobię sobie przerwę na miksturki.